Takie ostateczne wezwanie do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w imieniu narodu polskiego. Karol Nawrocki, jako prezydent Rzeczypospolitej, staje pan dziś przed największym testem swojego życia. To nie jest już apel, to ostatnie ostrzeżenie narodu wobec władzy, która z każdym dniem coraz bardziej oddala się od Polaków, od prawdy, od suwerenności. Polska stoi nad przepaścią. Pan stoi na jej krawędzi. Zrób krok w stronę narodu, albo zostaniesz zapamiętany jako jeden z tych, którzy zdradzili. Żądamy, i to natychmiast. Po pierwsze, zero decyzji ponad głowami Polaków. Nie jesteśmy waszymi poddanymi. Nie pozwolimy, by banda polityków podpisywała w tajemnicy umowy, które rozbrajają nas gospodarczo, energetycznie i militarnie. Koniec z podpisywaniem paktów z obcymi mocarstwami za naszymi plecami. Koniec z oddawaniem bogactw naturalnych w łapy korporacyjnych okupantów. Koniec z wysyłaniem polskich żołnierzy na cudze wojny bez zgody narodu. Drugie. Polska nie będzie czyimkolwiek narzędziem wojny. Nigdy więcej krwi polskich żołnierzy przelanej w imię cudzych interesów. Polska nie jest kolonią Stanów Zjednoczonych, Niemiec, NATO ani żadnej innej siły. Żądamy pełnej neutralności w konfliktach zewnętrznych. Polska broń, polskie życie i polskie granice dla obrony Polski, nie globalnych interesów. Trzecie. Kto was wychował? Czas na weryfikację do trzeciego pokolenia. Nie zbudujemy wolnego państwa na ludziach, którzy wyrośli z rodzin donosicieli, agentów i zdrajców. Wzywamy do oczyszczenia struktur władzy z osób związanych z dawnymi służbami i zagranicznymi wpływami. Kto nie ma czystych korzeni, nie ma prawa decydować o losie Polski. 4. Ci, którzy kradli i łamali prawo, do więzienia natychmiast. Jeśli Najwyższa Izba Kontroli pokazuje czarno na białym, że ktoś kradł, defraudował, niszczył dobro wspólne, to dlaczego ci ludzie wciąż chodzą wolni? Domagamy się zatrzymań teraz, nie za miesiąc, nie po wyborach. Nie obchodzi nas, z jakiej partii. Każdy, kto dopuścił się przestępstwa, musi stanąć przed sądem. Piąte. Odbijemy naszą intelektualną niepodległość. Polska nauka, polska technologia, polska innowacyjność są zabijane, bo zagroziłyby interesom obcych graczy.
Powstanie Narodowy Fundusz Innowacji i Wynalazczości. Chronimy polskie patenty, strategiczne dla wojska, energetyki i gospodarki. Koniec z importem. Wdrażamy nasze własne rozwiązania, bo potrafimy, bo mamy ludzi. Szóste. Niezwłoczne działania bez tłumaczeń i wykrętów. A. Wyrzucenie z urzędów tych, którzy mają lojalność podwójną. Każdy, kto ma drugie obywatelstwo lub był lojalny wobec obcego państwa, wylatuje. Z końcem wpływów fundacji, korporacji i zagranicznych służb. B. Uwolnienie więźniów politycznych teraz. Dość represji wobec patriotów, katolików, działaczy narodowych. Każdy, kto siedzi za poglądy, natychmiast na wolność. C. Zatrzymanie masowego zalewu obcych kulturowo migrantów. Stop przymusowej relokacji i sprowadzaniu obcej ludności bez naszej zgody. Deportacja każdego nielegalnego przybysza i tych, którzy stanowią zagrożenie. Polska to nie hotel. D. Usunięcie obcej indoktrynacji z naszych instytucji. Zakaz finansowania szkół, urzędów i mediów przez fundacje promujące obce ideologie. Audyt i oczyszczenie ze wszystkiego, co służy Sorosowi, Berlinowi, Brukseli czy Moskwie. E. Natychmiastowe zwołanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego z udziałem niezależnych ekspertów, nie partyjnych pachołków. Naród ma prawo wiedzieć, co dalej z naszą armią, granicami, gospodarką i suwerennością. Panie prezydencie, czas wybrać stronę. Albo staje pan z narodem i przechodzi do historii jako ten, który powstrzymał zdradę, albo milczy pan dalej i stanie pan w jednym rzędzie z tymi, którzy będą rozliczeni imiennie i publicznie. Nie będziemy czekać, nie będziemy milczeć, nie pozwolimy dłużej niszczyć Polski. Naród przemówił. Czas działać bezwarunkowo teraz. W imieniu wolnych Polaków, którzy się nie poddali, nie ugięli i nie zamierzają klękać przed nikim. Bogdan Morkisz, Siewcy Prawdy.